I witam Was, kochani, serdecznie w tym ostatnim dniu naszego roku. Ja jestem z wąsikami, jak widzicie, bo jestem w szpitalu, ale nie zapomnieliśmy o Was i chcieliśmy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia.
Najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, dużo radości, udanej, wspaniałej zabawy sylwestrowej i wszystkiego, czego sobie tylko życzycie, niech wam się w tym nowym roku uda.
Szczęścia, dużo pieniążków, sukcesów, a przede wszystkim ogrom zdrowia
Pamiętajcie o nas. I miłości także.
i miłości.
Koniecznie oglądajcie od stycznia z nami Iskrę Życia T V. Niestety będziemy zmuszeni troszeczkę obniżyć nasze loty,
Póki ja nie wrócę do domu.
ale bądźcie z nami, wspierajcie nas i oglądajcie. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Szczęśliwego nowego roku!
dwa tysiące dwadzieścia sześć. Pamiętajcie o tym.